Cześć, słuchajcie, nadszedł ten moment, jestem z wami, żeby opowiedzieć o bardzo klasycznej opowieści, takiej powiastce, w takim sensie, że to jest mała powieść, że jest króciutka, Wyspa doktora Moreau, Herberta George'a Wellsa, jeżeli dobrze pamiętam imiona. To jest no, niesamowity klasyk literatury science fiction, można powiedzieć, bo wydana około 1900 roku, jeżeli mnie pamięć w tej chwili nie myli, a czytałem przed chwilą, więc raczej to mniej więcej się zgadza. I wpłynęła no, wręcz na rozwój bardzo tego gatunku. Autor był niesamowicie płodny, z tego co sprawdziłem. Dla mnie to jest pierwszy kontakt w ogóle z tym autorem, ale miał no, niesamowicie bogatą wyobraźnię i wręcz no, tworzył światy i historie, które do tej pory dla ludzi byłyby niespotykane. Także na pewno są to podwaliny i dlatego zaznaczam, że no, skoro to klasyk, to też podejdziemy do niego nieco inaczej. Ja tej książki wysłuchałem w serwisie Bookbeat i od razu powiem, nie żałuję, absolutnie. Jest to bardzo ciekawa pozycja. Mam też już pewne porównanie, bo wiecie, no te opowieści takie klasyczne, ale z dawnych lat można powiedzieć, one nawet na tym kanale, na YouTubie, na Instagramie jest tego jeszcze kilka więcej. Nie jestem pewny w tej chwili, czy Orwella już wrzucałem na Instagrama tylko, czy na YouTubie też się pojawił, ale no one mają to do siebie, że one kryją jakąś koncepcję i tę koncepcję opowiadają, ale ta opowieść jest no, mniej lub bardziej sprawna, w takim sensie, że chce się ją śledzić albo no, nie do końca się ją chce śledzić, tylko chce się poznać właśnie ten koncept. Ta jest gdzieś pomiędzy, to znaczy ona jest dosyć dobra mimo wszystko. Tu jest jakaś dynamika i jakaś walka bohatera, który się zmaga z czymś, a jak się zmaga, no to mamy po co historię śledzić. Polega to na tym, że gdzieś na Pacyfiku bodajże rozbija się statek, którym no, płynie jakaś tam załoga i jeden z członków załogi, czy też podróżujący nią Londyńczyk, Brytyjczyk na pewno, ratuje się i po około roku zostaje odnaleziony. No i ma niesamowitą opowieść do opowiedzenia, tylko że kłopot jest taki, że nikt mu w to nie wierzy, więc on też, no, z racji, że jest dosyć mądrym człowiekiem, to po prostu przestaje opowiadać, ale ją spisuje i ktoś na to trafia i w ten sposób mamy nawiązanie, no może nie do końca, ale w mojej głowie jest to coś, co mi się kojarzy bardzo mocno z Lovecraftem i ze światem no, Cthulhu, mitologią Cthulhu, gdzie on też bardzo lubił to takie zabiegi, że gdzieś zostały znalezione jakieś rękopisy, jakieś opowieści, no i oto wrzucam coś. Więc ten początek w ten sposób mi się trochę skojarzył, ale potem było już inaczej. Inaczej o tyle, że tenże rozbitek trafił właśnie na tytułową wyspę doktora Moreau I tam zaczął odkrywać dziwactwa, ale można powiedzieć biologiczne i wynikające wyłącznie z ludzkiej inwencji i ludzkich eksperymentów. I pod tym kątem na pewno to jest bardzo ciekawe dla osób, które mają jakieś swoje powody, żeby taką historię poznać. Mi przychodziły do głowy takie tytuły jak na przykład Wyspa Psów, tylko że ja niestety tego filmu na przykład nie obejrzałem. I tu mam kłopot, że nie mogę do tego za bardzo nawiązać, ale mogę powiedzieć, o co chodzi w Wyspie doktora Moreau. Tenże nasz rozbitek odkrywa, że doktor Moreau jest bardzo ekscentrycznym naukowcem, który gdzieś tam z kręgów londyńskich ileś lat temu został wykluczony, ponieważ robił bardzo dziwne i etycznie wątpliwe eksperymenty polegające na uczłowieczaniu zwierząt. W takim sensie, że brał na stół operacyjny na przykład owce i nadawał jej ludzkie cechy i starał się stworzyć z tego żyjący organizm, który rzeczywiście będzie w stanie imitować, można powiedzieć, człowieka. Z tego powodu wyspa, która jest z dala od całego świata i wręcz nie wiadomo, gdzie ona jest i właściwie nie da się na nią trafić, no ale rozbitek jak to rozbitek, no nie ma za dużego wpływu, trafia i odkrywa na tej wyspie masę nieudanych eksperymentów tegoż doktora Moreau. Ja mogę wam to opowiedzieć, ja nie będę tutaj opowiadał ze szczegółami tej historii, no ale ona się na tym opiera i mam wrażenie, że to jest tego typu opowieść właśnie spośród tych klasycznych, która ma po prostu konkretną koncepcję, więc nie istnieje tu właściwie coś takiego jak spoiler. To znaczy, no ta koncepcja na tym się opiera, ja ją w tej chwili przytaczam, ale to nie jest powieść, która jest tak misternie przez autora zaplanowana, że jeżeli ja coś w tej chwili powiem, no to zepsuję komuś przyjemność lektury. Absolutnie. To jest konkretne podejście autora do konkretnego tematu. No i tu siłą rzeczy narzucają się wszelkie możliwe takie eksperymenty biologiczne i też możliwości nauki, które cały czas rosną przecież i w dzisiejszych czasach też mamy bardzo dużo etycznych problemów związanych z tym, co się da, a co się nie da. I tu autor, mam wrażenie, że może nie odpowiada na pytania, ale z pewnością bardzo dużo tych pytań zadaje. I pod tym kątem jest to bardzo ciekawe, łącznie z tym, że co dalej. Tę wyspę naprawdę zamieszkuje masa tak zwanych zwierzoludzi, tak to było w tym tłumaczeniu przedstawione, którzy są jakimiś zmutowanymi świniami, dzikami, pumami, gepardami i tak dalej, i tak dalej. I mają trochę cech tych zwierząt, zmutowanym psem na przykład, mają trochę cech tych zwierząt i dużo cech ludzkich dodanych. I same nie wiedzą do końca, czym są, natomiast żeby nad nimi zapanować na jednej wyspie, którą zamieszkuje kilka osób i masa tych właśnie zwierzoludzi, no to asystent doktora Moreau wpada na bardzo dobry i bardzo ciekawy pomysł, żeby Narzucić tym zwierzoludziom pewien kodeks postępowania w formie religijnej tak naprawdę, bo tenże doktor Moreau staje się bogiem dla tych zwierząt, który panuje nad, no, można powiedzieć, piorunami, bo ma broń palną ze sobą, który narzuca im, jak mają się zachowywać, że mają chodzić prosto, a nie na czterech łapach, że mają nie zjadać się nawzajem, znaczy nie polować i nie jeść mięsa. I to jest bardzo ważny element dla tych ludzi, żeby na tej wyspie mogli przetrwać. I w tejże właśnie religijnej formie, takich recytowanych, dziwnych praw, oni próbują w ogóle zapanować nad tym, jak się sprawy mają w ich otoczeniu w taki sposób, żeby no, po prostu te zwierzęta nie były dla nich groźne. I to jest temat poboczny, można powiedzieć, tych eksperymentów doktora Moreau i mam wrażenie, że też trochę jednak tego, co autor wymyślił w pierwszej kolejności, ale to jest równie albo nawet bardziej istotne, jeżeli chodzi o całą opowieść, jeżeli chodzi o schematy, które widzimy, takie socjologiczne, psychologiczne, związane właśnie z panowaniem nad tłumem, ze zjawiskami typu religia. I to jest kolejna kopalnia, żeby tutaj do jakiejś, no nie wiem, czy pracy magisterskiej, czy matury ustnej z języka polskiego po prostu dorzucać takie przykłady, zastanawiając się nad jakimś konkretnym tematem. Więc jest to niesamowicie ciekawe. Mam jeszcze trochę czasu, nie jest to jakieś wyjątkowo rozwlekłe, więc dopowiem tylko, że no, historia 120-letnia, w dodatku pisana przez no, prawdziwego, takiego mam wrażenie, że Angola z krwi i kości, przepraszam Anglików, ale musiałem tego określenia użyć, w takim sensie, że no, jest to człowiek, który przejawia typowo cechy takiego no, butnego mieszkańca południowej Brytanii, czyli człowiek raczej pozbawiony empatii, człowiek nie zastanawiający się do końca nad losem tych zwierząt, które cierpią. Gdzieś tam zaznacza, że to jest, ale widać to podejście takie bardzo instrumentalne jednak do tych zwierząt. I no też trzeba mieć może nie odporność, ale no na przykład dla mnie to było takie no trochę niesmaczne tak przy okazji tej historii i jej poznawania, że w taki konkretny sposób autor, główny bohater, który opowiada tę opowieść, no też do tych zwierząt jednak się odnosi jako czegoś obrzydliwego wręcz, czegoś gorszego, niższego gatunku, bo tutaj takie myśli trochę wchodzą, no że jest to no w pewnym sensie w przededniu lat 30. XX wieku i tej koncepcji nadczłowieka i rozróżniania właśnie gatunków i tak dalej. Oczywiście to jest trochę wcześniej i to się zazębia wszystko ze sobą, bo tu mamy bardziej Darwina, który gdzieś tam pokazał ludziom, że wykluliśmy się z małpy w tym wypadku, ale gdzieś tam w ramach postępu w ramach postępu i ewolucji. No i to na pewno jest też nawiązanie w postaci tej historii, ale gdzieś tam w takie tony to uderza, które no doprowadziły do tego zła, które rozlało się na początku XX wieku, zwłaszcza w trakcie II wojny światowej osiągnęło jakieś swoje apogeum, ale te tony słychać do dzisiaj przecież no, powszechnie na świecie, w postaci rasizmu, w postaci ksenofobii i tak dalej. I nie jest to odległe ani trochę od nas i od naszego otoczenia, ale szerzej też na całym świecie. Więc no, dla mnie przykro się w ten sposób przedstawianych też historii i bohaterów poznaje po prostu. Ale to jest margines. To oczywiście nie wpływa na to, jak dobra i ciekawa jest koncepcja i kilka, wiele różnych koncepcji, które autor przedstawił w tej opowieści, więc no nie polecam tego na zasadzie, że każdy powinien się z tym zapoznać. Absolutnie, no to nie jest w ogóle coś tego typu i to nie jest łatwe w odbiorze na pewno, ale ci wszyscy, którzy mają jakiś pomysł właśnie na to, szukają, zastanawiają się nad tym, a może to dorzucę do tego, nad czym aktualnie pracuję, albo a może to wrzuci właśnie inny punkt widzenia na filmy, które oglądam, na coś, z czym się zapoznałem, jakąś koncepcją, która szczególnie mnie interesuje, no to tak, absolutnie, no to jest klasyk i podejrzewam, że moje słowa tu niewiele zmieniają, ale potwierdzam, że warto się z tym zapoznać w takiej sytuacji zwłaszcza. Z tym akcentem i tym podsumowaniem Was zostawiam. No cały czas sobie, mimo że to trzeci film, który dzisiaj nagrywam w ramach jednej serii, nie przygotowałem tego, co aktualnie czytam, więc pozwolę się tutaj nachylić i przepraszam za prowizorkę, ale to jest na pewno jedna z tych pozycji, które się pojawią jako kolejne wśród moich filmów. Ostatni Mohikanin było o kolorach zła, o czerwieni, którą być może już zdążyłem w momencie publikacji tego filmu obejrzeć z Netflixa. No to też tytuł, który się kojarzy bardzo mocno z literaturą i książkami. Też klasyk przy okazji doktora Moreau. No ale mam nadzieję i mam wrażenie, bo dopiero przed chwilą dosłownie odebrałem i zacząłem. W każdym razie mam wrażenie, że jest to opowieść, która no bardziej mnie chwyci za serce. Być może niż każda z tych trzech książek, na to liczę, które dzisiaj ogrywałem. Z tym bardzo miłym i optymistycznym akcentem zostawiam Ciebie, jeżeli jeszcze tu jesteś. Bardzo dziękuję za obecność, za obejrzenie, wysłuchanie tego filmu. No i do zobaczenia, do usłyszenia przy kolejnych okazjach. Cześć!